Witajcie, z tej strony ja, Filip.
Daj mi swoją... Daj mi...
Dzisiaj jest kolejny odcinek.
Daj mi swoją siekierę, bo jak mam zrobić ci siekierę, jak nie mam twojej siekiery?
L, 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 N, B, E, B, D, E, B, O.
A to nie, ja muszę pójść do Netheru. Ja pójdę do Netheru, do Wardena.
No masz. No. Ta. Dobra, to ja cię wybiję weś- więśniaków.
Co?
Jajco.
Po co? Ale ja potrzebuję expa!
No dałem ci siekierkę.
No ale ja potrzebuję expa!
No to idź po tego expa, to mów.
To wyda siekierę. No to... Dobra, to ja idę po expa.
Golemix.
Bo tam jak to niszczę, to dostaję dużo expa. Więc muszę pójść. Znalazłem taką jaskinię fajną i tam są moby, tam jest spawner.
Dobra. A już urosło parę drzewek. Cyk. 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 Cyk.
O, creeper!
Cyk. Dobra. Dobra. <sighs> No teraz jeszcze jedno drzewko. Ej, jakie dziwne. Zostawiam je. Jakie trochę dziwne drzewko. Ej, trzeba pozbierać farmę.
To zbieraj.
A ty to co?
No, ja idę do Wardena po expa.
Te dziecioki. <laughs> Nie, żartuję. A na farmie pracuje on. Poszedł do Wardena. No wiem, wiem, wiem. Nie musisz mi mówić, że, że idziesz po exp. Dobra. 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 Dobra.
Mój konik jest bezpieczny. Prawie rozwaliłem farmę. Ej, a panowie co chcą?
Co?
Nie. Yo. Prawie by mi uciekli. Ej, jest, nawet ta farma jest duża. Idę zobaczyć, jak u niego. Ha, no znowu ma brak jedzenia. Y, y. Jakie itemki ma? Jak tam w domku? No słabo. Ma jakiś ten, to mu coś zrobię. Nie, to nic nie zrobię. Wo, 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 wo. Wow, ile sadzonek. Widzowie, zostawiajcie łapeczkę do góry i subika. Suba. Dobra, lecę. Z tylą ilością drewna. Każdy sobie się położył spać. Tutaj tyle ziemi było, a ja jej nie wziąłem. To nie wziąłem. Ym, no, bruku mamy dużo. Na razie sobie zbiorę itemki. Dobra.
Pojemniki po jabłkach poproszę.
Dobra.
Ja ci dam,
Tutaj. O.
Czytaj nasze wioskę.
Szron.
A nie.
E. O, jest. Idź spać, idź spać.
No co?
Idź, idź spać.
A. Śpisz, no śpisz.
No.
No.
No nie śpisz.
Jest.
No idziesz spać?
Ja nie mam łóżka.
Jakoś mówiłeś, że masz.
No ale on nie nie
No to wyjdź z serwera na chwilę.
Dobra.
Dobra. Już.
Dobra. Teraz... O, drzewka urosły. Ścinamy. Dobra. Widzowie, za... Um. A, dobra. Dobra, lecimy szybko. Widzowie, jeśli chcecie takie fajne odcinki, takie luźne, takie zbudowania, to widzowie, zostawcie łapeczkę do góry i subika, bo... No bo po prostu będę wiedział, że chcecie, a jak nie będziecie robić, to będę wiedział, że nie chcecie. Dlatego no. Dobra, cyk. A tutaj nie, tutaj też nie. Cyk, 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 cyk. Dobra. Jeszcze trzeba zrobić tu. Cyk. Dobra. Cyk, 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 cyk. Ej, to będzie wyglądało jak las. Naprawdę. Robię sobie chleba. Chleb. Bez mięs. Chleb, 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 chleb. Ej, da się to zrobić. Tak będziemy mogli przechowywać. Ej, ej, nie.
Proszę to wyłączyć. Idź spać już, bo potem macie problem, żeby spać rano.
Dobra, dobra.
Wyłącz.
Ba, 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 ba. A, rozłączył się. Dobra. Jeszcze jedna. Dobra. Lecę jakoś. Opuścił grę? Bo nie wiem. Eee, na, na, na. Tu się patrzy. Puścił grę, dołączył do gry. <gasps> Eee, dobra. Jednak.
E, jemu dziesięć emeraldów. Nie, nie mów, że mi zużył emeraldy. <gasps> Zabrał! Ty co chcesz? Patyki? A mam patyki. Dobra. Mam patyki. E, zastrzały? A ja nie mam łuku. Nie wiem, czy mam łuk. O, są łuki. Dobra. A nie, nie będę mu zabierał. Pewnie się wkurzy od razu. Dobra, zabiorę jednego. E, mam szesnaście expa, może coś... A, jeszcze muszę wziąć lapis dla lazuli. Lapis lazuli. Lapis lazuli. Lapis lazuli. O, dobra, teraz wymówiłem dobrze. Dobra. Co tutaj jest? Nie, niezniszczalność. Moc. Niezniszczalność by się przydała. I moc jeden. Dobra. Fajne. Z- zaklinacz. Dobra. Um. Ej, jestem ciekawy, jak to mocno strzela. Um, trzeba pozbierać trochę ekspika też. Filip, już robię ci sikierę. Ty nie rób. Yy. Zrobiłem tylko jedzenie. Ej, czyli jest dalej w grze. Myślałam, że już go nie ma. Dobra. Widzowie. Tutaj dzwon mamy. Dzwon. Ej, mamy jakieś perełki? Są pięć. No, no, no. Pięć perełek. Jak tam idzie z tej kopalni? Nie wiem. E, co, co napisał? Filip A. Ta? Jak Filip A.
Dobra. Dobra, cyk, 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 cyk. Dobra. Dobra, czekamy na sadzonkę. Sadzonka, sadzonka. Dobra. I mogę... I jeszcze jedno. Drzewko. O, czyli jeszcze dwie. Dobra, i jeszcze jedno. Tu. Jest idealne drzewko. Próbował pływać w lawie. Aha. Co? Czemu on to zrobił? Jest tam Jurek Sznurek. Daj siekierę. Dobra. Masz. Ej, ten ma już złoty. O! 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 Dobra. Będziemy bogaci. Tutaj jest trochę nici. Dobra, robi mi coś. Masz fajną siekierę. Pa. Pa, pa. Pa. Masz. Pff. Co? Czemu on opuścił grę? Dobra. No to cześć.